Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć kopię zapasową w telefonie Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Google. Następnie wybieramy opcję Wszystkie usługi. Zjeżdżamy w dół do opcji Google, przepraszam, do opcji kopia zapasowa. Tutaj wybieramy, z czego chcemy tworzyć kopię zapasową. Możemy wybrać jedną z tych opcji lub obydwie. Pierwsza opcja to zdjęcia i filmy, czyli kopia zapasowa po prostu naszej galerii. Następna, yy, przepraszam, druga opcja to inne dane na urządzeniu, takie jak kontakty, historia połączeń, ustawienia urządzenia, aplikacje i ich dane, S M S-y, M M S-y oraz karty SIM. Gdy już wybierzemy, co chcemy zawrzeć w naszej kopii zapasowej, wybieramy opcję Potwierdź. Następnie wybieramy opcję Zarządzaj kopią zapasową i wybieramy Utwórz kopię zapasową. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!